Mamy obliczyć, ile jest liczb ośmiocyfrowych, w zapisie których nie występuje 0, natomiast występują dwie dwójki i trzy trójki. Przygotuję taki oto zapis w postaci ciągu na pozycje, w które wpisujemy odpowiednie cyfry. No i zobaczmy. Najpierw zajmijmy się dwójkami. Mamy do wyboru dwie pozycje spośród 8, czyli liczba tych wszystkich wyborów to będzie 8 nad 2, co daje natychmiast 8 razy 7 podzielić przez 1 razy 2, czyli 28 możliwości. Teraz pozostało mi już tylko 6 pozycji wolnych i wybieram 3 spośród tych 6 na wpisanie trójki. Zatem mam 6 nad 3 możliwości, co daje taki iloraz, czyli 20. Pozostały mi już tylko 3 wolne pozycje i na każdą z nich mogę wpisać jedną z 7 cyfr, ponieważ nie ma zera i nie ma już dwójki i trójki. To mi daje 7 do potęgi trzeciej możliwości. Teraz korzystamy z reguły mnożenia, ponieważ wszystkie dotychczasowe wybory były niezależne od siebie. To mi daje w wyniku 192 080. Na koniec jeszcze uwaga związana z kolejnością dokonywanych wyborów. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby na początek wpisywać trójki. Mamy wtedy 8 wolnych pozycji i wybieramy 3 spośród nich. To mi daje tyle możliwości. Teraz pozostaje mi już tylko 5 wolnych pozycji, na które wpisujemy dwie dwójki, czyli wybieramy dwie pozycje spośród 5, co daje 10 możliwości. No i oczywiście iloczyn tych dwóch liczb, 10 razy 56, daje taki sam wynik jak 28 razy 20. Zatem w oczywisty sposób zmiana kolejności dokonywanych wyborów nie wpływa na wynik.